Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja się nazywam Magda i zapraszam Was na film, w którym opowiem Wam, w jaki sposób ja oszczędzam i tym samym dam Wam takie porady, lifehacki na to, jak mieć więcej pieniędzy. Mam wrażenie, że osoby, które są takie nieogarnięte życiowo, są też takie nieporadne, mają największy problem z utrzymaniem pieniędzy na swoim koncie, tym samym tracą je bardzo szybko. No i wiadomo, gdy nie mamy pieniędzy, powoduje to w nas stres, strach, boimy się, stresujemy, nie wiemy, co przyniesie przyszłość. Dlatego zawsze jest fajnie mieć oszczędności, mieć pieniądze na koncie, mieć zabezpieczenie, bo to e, daje nam po prostu poczucie bezpieczeństwa. No a w życiu niestety nie jest tak jak w Simsach i nie możemy kliknąć sobie kodu, który sprawi, że nagle będziemy mieć mnóstwo pieniędzy. Motherlode zapamiętam do końca życia. Więc żeby się wzbogacić, żeby mieć pieniądze, trzeba pewnych zmian organizacyjnych i takich myślowych. Na wstępie warto zainteresować się tematyką minimalizmu. Ja ostatnio jestem ogromną fanką tej idei. Wszystko polega na tym, żeby nie wpaść w taką pułapkę konsumpcjonizmu, żeby nie kupować w nadmiarze, żeby zastanowić się nad tym, co jest nam potrzebne, ale tak naprawdę potrzebne, a nie tak na chwilę albo tak tylko, żeby po prostu to mieć. A naprawdę nie pomaga, naprawdę nie pomaga łażenie po galeriach handlowych i przeglądanie Instagrama. Potem otwieracie swoją szafę i okazuje się, że połowa z tych rzeczy, które macie, nie są w trendach, więc... No i pojawia się lampka w głowie z pytaniem, czy ja w takim razie muszę iść znowu do sklepu i kupić połowę sezonowych ubrań po to, żeby tak teraz chodzić w neonowej bluzie, bo teraz jest to modne? No nie. Minimalizm naprawdę pomaga oszczędzać, bo w momencie, kiedy żyjemy minimalistycznie, zdajemy sobie sprawę z tego, że połowa rzeczy jest nam po prostu niepotrzebna i połowy rzeczy nie kupujemy. Dodatkowo wchodzi tutaj zasada naprawiania, a nie wyrzucania. Jeżeli na przykład podziurawi Wam się koszulka, to cerujemy ją i jeszcze ją zakładamy parę razy. Jeżeli natomiast mamy dżinsy z dziurami i te dziury już są tak ogromne, że już wstyd w nich chodzić, to zamieniamy te dżinsy na shorty i wtedy korzystamy z nich na przykład w wakacje. Jeśli szykuje nam się wesele, wcale nie musimy lecieć do sklepu po nową sukienkę specjalnie na to wesele, które będzie załóżmy w rustykalnym stylu, więc ja teraz muszę mieć sukienkę taką ogrodową, długą, taką, wiecie, w takich pastelowych barwach, żeby, wiecie, pasować do wesela. Nie, nie. Wystarczy po prostu poprosić koleżankę, żeby pożyczyła Wam sukienkę. Ja stosuję tę zasadę i naprawdę się sprawdza. Jeśli natomiast wybieracie się na randkę, to też nie musicie lecieć do sklepu i specjalnie kupować sukienkę na randkę. No, wprawdzie możecie, ale nie musicie tego robić. Możecie wybrać taką sukienkę, która przyda się na przykład na wakacje, na imprezę, na randkę, na spotkanie rodzinne i może ewentualnie na spotkanie ze znajomymi. Dzięki temu zobaczcie, ile zaoszczędzacie, tak naprawdę mając jedną fajną, uniwersalną, cudowną sukienkę, która z dodatkami, z torebką, z kapeluszem, z fajnymi butami e, może naprawdę mieć zastosowanie w różnych sytuacjach. Dobrym sposobem na to, żeby zaoszczędzić pieniądze, jest wykorzystywanie różnego rodzaju promocji, na przykład wyprzedaży. Mimo wszystko nie należy się na to rzucać, wiecie, nie należy po prostu łapać się za wszystko, co jest na wyprzedażach, bo ja teraz wszystkiego potrzebuję, tylko zrobić sobie taki research, sprawdzić w szafie, czego nam brakuje, czy to są na przykład białe t-shirty, czy to są na przykład czarne t-shirty, zrobić listę ubrań, których, które macie, które używacie, których potrzebujecie i dopiero potem z takim researchem pójść na zakupy i iść po konkretne rzeczy. Tutaj polecam Wam też formę internetową. Po co łazić, przeglądać w sklepach, skoro wiemy konkretnie, czego chcemy i czego szukamy i po prostu można usiąść i online zamówić. Ja od jakiegoś czasu korzystam z Letyshops. Jest to serwis cashback, który zwraca część wydanych pieniędzy za zakupy online. W tym serwisie macie mnóstwo sklepów. Jest Douglas, AliExpress, R T V I A G D, jest Smyk. Naprawdę jest tego mnóstwo, po prostu mnóstwo sklepów.
Ja korzystam z aplikacji mobilnej Letyshops. Zobaczcie, tutaj się zalogowałam na swojego maila. E, tak jak już mówiłam, mamy tutaj mnóstwo sklepów, z których możemy korzystać, a po tej stronie mamy cashback, e, czyli to, ile pieniędzy zostanie nam zwróconych. No i załóżmy, wybieramy sobie sklep, w którym chcemy zrobić zakupy. E, tutaj mamy cashback, czyli procent. No i możemy przejść sobie do sklepu i robimy tradycyjnie zakupy, wybieramy sobie to, co chcemy, następnie płacimy i część pieniędzy jest nam po prostu zwracana. Warto pamiętać, że cashback to są realne pieniądze, które możemy przelać na nasze konto bankowe albo PayPal.
Warto jest korzystać z takich okazji, bo naprawdę się przy tym oszczędza, a nic nas to nie kosztuje, a to są zawsze, wiecie, jakieś pieniądze, które można na coś fajnego wydać, albo można sobie ogólnie je oszczędzić, przelać na konto oszczędnościowe i zawsze to jest jakaś dodatkowa gotówka. Ja zawsze mówię, że słuchajcie, nawet trzy złote to jest dużo. Kiedyś słyszałam takie pytanie, jedne, jeden z wywiadów, ktoś tam, jakiś dziennikarz zapytał się gwiazdy, czy dla niej pięćdziesiąt złotych to dużo. Słuchajcie, każdy pieniądz to może być dużo. Czasami na bilet do autobusu brakuje nam dwudziestu groszy i w takich momentach nawet złotówka jest dużo, nawet dwadzieścia groszy to jest w takich momentach dużo. Że tutaj wpadliśmy w jakąś paranoję, że tak sobie od... wydajemy pieniądze, jakby one po prostu spadały z nieba, a nie, trzeba szanować pieniądze i naprawdę każda złotówka jest ważna. Jeśli chodzi o serwis Letyshops, to wszystkie linki zostawiam Wam w opisie, także zapoznajcie się, jeśli macie ochotę.
Ja od dłuższego czasu mam swoje konto oszczędnościowe razem z moim mężem, do którego wrzucamy pieniądze zarobione każdego miesiąca. Jest to stała kwota, która zostaje przesyłana na to konto oszczędnościowe. I ja Wam naprawdę polecam, jakby wiem, że jesteście w różnych sytuacjach życiowych, ale ja naprawdę Wam polecam jakiś procent zarobionych pieniędzy sobie odkładać. Nie do końca zgadzam się z tym, że musi być konkretny cel oszczędzania, bo faktycznie może to pomóc. Na przykład możemy oszczędzać na wakacje, możemy oszczędzać na coś naprawdę konkretnego i to nam wtedy rzeczywiście pomaga zebrać te pieniądze, bo one mają jakiś konkretny cel i faktycznie czujemy większą satysfakcję, jeśli uzbieramy te pieniądze. Natomiast ja uważam, że powinno nam to wejść w nawyk, takie przesyłanie na konto albo wrzucanie do jakiejś skarbonki, albo do jakiegoś fajnie pomalowanego, ozdobionego słoiczka. Z pieniędzmi tak jest, że jak je się odłoży, to w pewnym momencie się zapomina i korzysta się z tej puli, którą się ma. Ja na przykład teraz będę zbierać na nowe mieszkanie, także mam dużą, dużą motywację. Ja mam ogromny problem z tym, że gdzieś mi te pieniądze ulatują między palcami. Mam dużo tych wydatków i naprawdę czasami nawet nie wiem, jakim cudem, jakim cudem ja to wszystko wydałam. Więc w zeszłym miesiącu zrobiłam sobie listę po kolei każdej rzeczy, którą kupowałam i dzięki tej liście dowiedziałam się, że ja po prostu za dużo pieniędzy wydaję na kawę na mieście. Za dużo, bo w tygodniu wyszło mi, wyszło mi chyba trzy kawy. Trzy kawy po piętnaście złotych, no to się robi troszeczkę za dużo, więc stwierdziłam, że ograniczę kawy, które kupuję na mieście i będę sobie robić w termosie w domu. Porównując jedno duże opakowanie kawy, które starcza mi na około dwa trzy tygodnie, kosztuje piętnaście złotych i jedna, jedyna kawa kosztuje piętnaście złotych. No to wyobraźcie sobie, że ja kupowałam trzy kawy na mieście versus opakowanie kawy, które starcza na prawie trzy tygodnie. To samo dotyczy się kanapek na przykład do szkoły czy do pracy. Po co kupować na mieście, skoro można zrobić w domu? Na przykład pieczywo potrafi kosztować około trzech złotych. Całe pieczywo, całe, całe pieczywo versus kanapka, która w takiej gdzieś fajniejszej piekarni kosztuje około trzech złotych. No to, no to znowu wracamy do punktu wyjścia. Wiecie, ja nie mówię, żeby tego w ogóle nie robić, bo to nie o to chodzi. Jak mamy ochotę na tą kawę na mieście, to sobie ją kupmy. Tylko chodzi o to, żeby to nie weszło nam w nawyk, bo jeżeli my codziennie przed szkołą albo pracą będziemy kupować kawę i kanapkę, to robi się koszt około dwudziestu złotych dziennie.
Na taki, takie małe śniadanie, które możemy zrobić sobie w domu i naprawdę mnóstwo pieniędzy zaoszczędzić w skali całego miesiąca. Są to mega proste rzeczy, ale naprawdę pozwalają oszczędzać niezależnie od tego, ile zarabiamy, czy jesteśmy e, zamożni, czy jesteśmy biedniejsi, czy jesteśmy średni, to nie ma znaczenia. W ogóle tutaj nie o to chodzi. Chodzi o oszczędzanie, o umiejętność dysponowania pieniędzmi. Faktycznie można być zamożną osobą i to wszystko robić, a z drugiej strony można być zamożną osobą i tego nie robić i przeznaczyć te pieniądze na coś innego, coś bardziej fajniejszego, szczytniejszego, bo to są takie małe przyjemnostki, które tak naprawdę nic ciekawego nie wnoszą do naszego życia, a wręcz przeciwnie, nas rozleniwiają i sprawiają, że właśnie organizacyjnie padamy, bo załóżmy wstajemy pół godziny później, bo gdybyśmy wstali pół godziny wcześniej, to zrobilibyśmy sobie tą kawę do termosu i zrobilibyśmy sobie kanapkę, zaczęlibyśmy wcześniej dzień i byłoby o wiele przyjemniej niż e, spać nawet te pół godziny dłużej i potem w biegu wychodzić, kupować na mieście i wiecie, i znowu to się robi taka rutyna, taki brak porządku w życiu. Dlatego mówię i chcę to podkreślić, to nie ma znaczenia, ile my zarabiamy, po prostu to jest jakiś styl bycia, e, który nie jest dość pożądany, bo to powoduje taki chaos, życiowy po prostu chaos. To by było na tyle w temacie oszczędzania. Jeśli macie jakieś fajniejsze sposoby na to, żeby oszczędzać, to koniecznie piszcie mi w komentarzach. Ja też się dopiero wszystkiego uczę, więc bardzo chętnie wszystko będę czytać i wprowadzać w życie. Oprócz tego chciałabym, żeby miało to taki wydźwięk minimalistycznego życia, bo naprawdę jest to dla mnie ostatnio bardzo ważne. E, oprócz tego zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Nie ukrywam, że bardzo mi zależy na rozwoju tego kanału. E, bardzo się cieszę, że przybywa nas coraz więcej. Naprawdę niesamowicie się cieszę i musicie w to koniecznie uwierzyć i naprawdę każda subskrypcja to jest dla mnie taka motywacja i ja naprawdę to już jest uzależnienie, ale ja codziennie sprawdzam, ile Was jest, bo dla mnie to nie jest tak, że to jest, wiecie, kliknięcie subskrypcji, to jest jesteście Wy, to jest prawdziwy człowiek, który postanowił kliknąć subskrybuj i to jest dla mnie takie niesamowite, bo już pięćdziesiąt tysięcy osób, ponad pięćdziesiąt tysięcy osób postanowiło kliknąć ten, ten, ten czerwony przycisk i naprawdę niezmiernie się cieszę, że, że to robicie. To jest może dla Was takie nic, ale dla mnie to jest naprawdę bardzo dużo i chcia-, chciałabym, żebyście po prostu o tym wiedzieli. Wpadajcie na mojego Instagrama, e, wszystkie social media wrzucam Wam do opisu, a my się widzimy w kolejnych odcinkach. Buziaczki, do zobaczenia, pa!